Chciałbyś zabezpieczyć swój samochód skutecznie przed kradzieżą samodzielnie i za 60 zł? Cześć wszystkim, witajcie w kolejnym odcinku. Dawno nie było tutoriali DIY, czyli dzisiaj montujemy tak zwanego kill switcha. Będzie ze mną Adrian, bohaterem będzie słynny Passat B5, ale auto jest nieistotne. Generalnie kill switch to jest taka metoda zabezpieczania pojazdu, która bardzo, ale to bardzo denerwuje złodziei samochodów, więc tutaj na pewno dislike'i polecam od nich. Natomiast jest to metoda, która nie jest przewidywalna przez nich, dlatego że montujemy odcięcie zapłonu w miejscu, w którym czy pompy paliwa, czy czegokolwiek, o którym tylko my wiemy, a zatem kiedy złodziej próbuje nam ukraść auto, nawet jeżeli jest na jakimś tam keylessie i tak dalej, czyli już te bezdotykowe systemy, będą mieli walizeczkę, przechwycą nam sygnał, ale my mamy zamontowane i sami to zamontujemy, bo to też jest ważne, żeby nie było tak jak niektóre myjnie samochodowe, które podrabiały kluczyki, a potem znikało, znaczy tylko 15 samochodów mu przybito, nie? Ale to tylko.
No nie wiem, co chciałem powiedzieć, no.
Więc żeby też nie było, są też firmy, które montują takie systemy, nie musicie sami się bawić, ale ja znowu już wolałbym, żeby zrobić to samemu. Czy jest to trudne? Nie jest to aż tak trudne, natomiast pokażemy Wam dzisiaj troszeczkę krok po kroku mniej więcej jak to wygląda. Na pewno trzeba trochę porozbierać rzeczy i troszeczkę trzeba by, żeby zrobić to profesjonalnie, lutowania. Natomiast można to zrobić jeszcze taniej, ktoś mi powie, na zasadzie po prostu nie robić gotowego urządzenia dedykowanego, zresztą mamy polskie urządzenie, tylko samemu gdzieś tam zrobić włącznik, wyłącznik, żeby to rozłączać. Ale w sytuacji zagrożenia życia, i tutaj bardzo często rozmawialiśmy, kiedy samochód zgaśnie ci na skrzyżowaniu, na przejeździe kolejowym, no to system, który my montujemy, powoduje to, że jeszcze przez chwilę da się ten samochód odpalić. Ten system prosty będzie powodował to, że żebyś odpalił samochód, musisz znowu znaleźć, wcisnąć guzik. Myślę, że jakbyś stanął na przejeździe kolejowym przy zamykających się rogatkach, no trochę byś spanikował i mógłbyś jednak tak tego nie zrobić, więc bardziej bliskie mojemu sercu będzie wydanie 60 zł niż 10 zł, bo i za 10 zł można by to zrobić, czy za 5?
46,99.
46,99 urządzenie.
Tak.
Ale samemu jakbyśmy robili takiego tylko killa, to złotówkę, dwie?
Żeby się sam tak włączał?
Nie, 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 nie urządzenie, żeby sam guzik był, wiesz, do odcinania, to co początkowo myśleliśmy.
No ale to byś musiał za każdym wyjściem pamiętać, żeby guzik przełączyć.
Tak, tak.
Nie wiem, 10 groszy.
No, 10 groszy.
Funkcja odcięcie.
Więc to tak by wyglądało, ale to bez sensu. Dobrze, słuchajcie. Zaczynajmy od demontażu wszystkiego i potem pokażę Wam, jak wygląda to urządzenie.
Słuchajcie, to jakby potraktujmy, że nie jest <laughs> reklama, bo nie jest. Generalnie urządzenie tej wielkości, do tego całego zestawu należy sobie zakupić jedyną rzecz, jaką trzeba, to jest guziczek. I robota nie jest trudna. Po rozebraniu jest to robota na, powiedzmy, sobotnie popołudnie.
Myślę, że czas montażu to są dwa piwka.
No.
Potrzebujemy tak naprawdę stałego plusa. Plusa po stacyjce tylko jest wymagane to, żeby ten plus w momencie rozruchu również był tam podawany prąd, co nie jest zawsze oczywiste. Jeśli mamy dodatkowy alarm, podłączamy to też pod alarm, dzięki czemu nawet jeśli alarm będzie uzbrojony, to ten samochód się nie uruchomi mimo odblokowania blokady. No i masa plus guziczek, który też jest zwierany do masy, w zależności jak to sobie zrobimy, czy jakieś dwa wystające punkty, które zewrzemy ze sobą, czy jakiś przycisk oryginalnie umieszczony w samochodzie, czy dodatkowy przycisk gdzieś ukryty. My po prostu zostawiliśmy sobie tu na wierzchu. Jeszcze nie zdecydowaliśmy, gdzie będzie schowany ostatecznie.
Więc generalnie jak Wam się rozbierze moment do stacyjki, zawsze macie przy stacyjce plusy, które warto sobie sprawdzić multimetrem. Dla Was może być dziwne rozbieranie po prostu czegoś i przecięcie, natomiast fajnie by było, żeby te końcówki już jak robicie na stałe sobie lutować. Natomiast do zestawu jeszcze, co ciekawe, wchodzi, gdzieś jest ta kosteczka jedna. Jest biały kabelek, o, tu jest kosteczka, którą my już jesteśmy w trakcie podłączania, czyli od niej właśnie wzięliśmy plus postacyjkowy i przedstacyjkowy, nie?
Tak, stały plus.
Stały plus i jest dioda. Dioda to jest ważny element tego wszystkiego. To jest dioda, która świadczy o tym, że wyłączamy lub włączamy. Nie ma guziczka, bo guziczek montujemy do masy. No i teraz zobaczcie, jak prostym jest zamontowanie jakiejkolwiek masy, kiedy sobie rozbierzemy. Znajdujemy jakąkolwiek masę, czyli element taki tutaj typowo metalowy i to jest wszystko. Miejsca. Teraz o miejscach.
Tutaj ważne jest, że producent zaznacza, żeby ta masa była naprawdę dobra, bo to jest bardzo ważne, żeby nam nie przerywało. I tutaj my wybraliśmy najprostsze rozłączenie. Tak naprawdę rozłączyliśmy rozrusznik. Ze względu na to, że mamy TDI-ka z pompą z tyłu i on by po uruchomieniu dalej jeszcze chwilę chodził, bo by paliwo pompował. Ale no, można odłączać inne rzeczy, ale bardzo ważne jest, żeby nie podłączać tych systemów pod czujniki. W szczególności czasami są takie pomysły na forach pod czujniki wału czy wałka, bo niestety to urządzenie może je zakłócać, a później szukanie.
No i tak, błędu, dlaczego mechanik będzie siedział 2 tygodnie i próbował naprawić auto, bo się okaże, że pompa jest właśnie podłączona. Dobrze, z ciekawych miejsc warto by powiedzieć, tu z Adrianem sobie rozmawialiśmy, bo ja nie będę Wam wrzucał wszystkich miejsc, w których można to urządzenie, ten guzik podłączyć, natomiast tu w tym się nie da zrobić, bo jest na plus, natomiast w nowszych samochodach już można by...
Niektóre idzie, niektóre są niestety drabinką rezystorową, wtedy też się nie da.
Tak.
Natomiast tutaj w niektórych jest sterowane masą, mi się dało. Tu by też się dało to pokombinować, żeby to zrobić tym przyciskiem, no ale nie dzisiaj.
To jest jedno z ciekawszych miejsc, w których można by umieścić właśnie to odcięcie zapłonu, czyli w którymś z tych przycisków. Inne miejsca to Wam zaraz pokażę, jakie są takie najpopularniejsze.
ESP.
Tak, jakby zaraz Wam pokażemy, tylko postaramy się po to poskręcać. Więc generalnie zaczynamy od szukania kabli, które szukamy sobie na kostkach, tak naprawdę. I potem tak, ile tych kabli przeciętych będzie? Jeden.
Przecięty będzie jeden.
Przecięty będzie jeden i ewentualnie potem go trzeba ładnie zalutować, zarobić, więc zaraz Adrian Wam tutaj ładnie...
Można go nawet skrócić gdzieś tutaj, jeśli złodziej gdzieś znajdzie to miejsce, to nie będzie w stanie go zewrzeć.
Aha. No tak, bo mamy tutaj kostkę po drodze.
Tak, no, musiałby powyrywać kabelki, odizolować na szybko, żeby zewrzeć, bo miałby tutaj po prostu za krótko do zwarcia.
Widzicie, jak można mądrego posłuchać, dlatego on się kabelkami zajmuje w życiu.
Oczywiście to jest najprostsze miejsce, wybraliśmy najprostsze miejsce do schowania tego, ale no, można to bardziej skomplikować zdecydowanie, na przykład właśnie pompę paliwa i ukryć gdziekolwiek w samochodzie, ten moduł gdzieś przeciąć i...
Więc teraz wyobraźcie sobie minę złodzieja, który przechwycił, nawet jeżeli już jest auto na keylessie, czyli na tym inteligentnym kluczyku, czyli bezdotykowym odpalaniu. I wyobraźcie sobie minę gościa, który wsiada, ma przechwycony sygnał, klika start i nic się nie dzieje.
Do nowszych samochodów są jeszcze prostsze blokady, gdzie tak chyba nie trzeba nic przecinać, z tego co dobrze pamiętam, bo one zagłuszają CAN odpowiednio, tak że samochód się nie uruchomi. Po prostu nie zareaguje na przycisk.
I teraz wyobraźcie sobie panikę w oczach, bo chcesz jednak ukraść to auto i już wiesz, że jest odcięcie i teraz pierwsze co, to musisz rwać te wszystkie rzeczy tutaj, bo nie rozkręcisz, nie masz czasu, więc zanim on wyrwie, a nie wiadomo czy wyrwie, bo to też zobaczcie, trochę tych śrub tutaj jest, żeby to porwać. I jeszcze zrobi się chamski numer pod tytułem utnie się o pół centymetra kabel i się nie da potem zewrzeć ze sobą. No dochodzimy do sytuacji, że ktoś zniszczy wam ten kawałek samochodu, ale raczej go nie ukradnie.
Nie, po prostu mu się odechce.
No odechce mu się, bo to już jest czas.
Ktoś go przestraszy, gdzieś wyjdzie światło, ktoś przejedzie.
To już jest czas, więc sam odcinek jest dość krótki, jeżeli chodzi o merytorykę. Natomiast merytoryka polega na tym, żeby nawet zobaczcie, to jest tak prosta instrukcja, która wprost nam mówi. Z kolorami macie podwójny, szary, biały, czarny, czerwony, fioletowy, tak? I macie dioda sygnalizacyjna, wyjście sterujące z alarmu, ukryty włącznik lub sensor, który sami sobie dobieracie i macie połączenia do masy, masy, masy. I to jest tak naprawdę miejsce przejścia, stacyjka samochodowa i do przewodu sterującego elektrozaworem. Czyli jest to banalnie proste, tylko umieć obsługiwać multimetr. Dobrze, zacznijmy to łączyć, zobaczmy jak to działa i po kolei będziemy pokazywać. Pst, nie chcesz bić się na minę przy zakupie samochodu i kupić trumny na kołach? Albo nie wiesz przypadkiem, czy ty sam nie jeździsz trumną na kołach? Dziś możesz kupić raport w Car Verticalu, który zbada DNA twojego samochodu, czyli po numerze VIN zobaczycie, czy była szkoda, jaka szkoda, kiedy szkoda, na ile szkoda. Nawet zdjęcia tych szkód czasami się pojawiają przy autach z zagranicy i zobaczycie historię, czy nie był kradziony, czy nie jest klonem, ale przede wszystkim, jeżeli będziecie kupowali raport na stronie Car Verticala i wpiszecie Kod rabatowy o nazwie M4K dostaniecie aż 30% rabatu, czyli przy większej ilości raportów zawsze warto to zrobić. Zobaczyć, czy nie jeździmy trumną na kółkach i jak kupujecie auto bez wychodzenia z domu, już możecie je sprawdzić, żeby ktoś nie wbił was na minę. Jest urządzenie i urządzenie jest wpięte w ten jedyny postacyjkowy. To jest jedyna rzecz, którą musieliśmy zrobić. I to, co Adrian mówi, żeby uciąć kabel, owszem, tylko musicie potem pamiętać, że on jest ucięty w razie jakby ktoś chciał zdemontować to urządzenie, bo będzie miał ten sam problem.
No.
Więc tutaj zarobienie tego w momencie, kiedy jest skręcone na miotełkę, to jeszcze, żeby było fajnie, zalutować.
Nie, to koniecznie to trzeba zalutować.
Tak, zalutować i tą termokurczkę założyć.
Koniecznie.
Więc to jest tak naprawdę cały montaż tego urządzenia, no prawie cały, no bo zaraz jeszcze będzie wyciąganie diod i zobaczycie mniej więcej, jak to wygląda, bo do tego po prostu już dalej wpinamy tylko kostkę. I teraz z tej kostki wyszliśmy, to ty zrobiłeś masę?
Tak, w sensie tam?
No, tak, więc te dwie masy zostały zrobione tutaj, a fioletowy kabel jest zapłon.
Tak. Zapłon.
I coś jeszcze idzie nam tutaj? Nie, dwie masy, zapłon i szary.
Nie, szary przewód jest niepodłączony, to jest w przypadku, kiedy jest alarm jakiś dodatkowy.
A, czyli szary można wywalić, więc...
I że jest uzbrojony alarm, to wyłącza całkowicie, też odcina zapłon dodatkowo.
No, więc tak naprawdę wy tu już nic nie tniecie, tylko od tej kostki, która wejdzie nam do urządzenia, będziecie musieli się gdzieś domasować, doplusować, a tutaj masy nawet chyba na tym by złapał, nie?
Nie wiem, trzeba było z multimetrem sprawdzić jakość tej masy.
No.
Natomiast jeśli chodzi o te urządzenia, są też takie, które mają na przykład do przyłożenia czytnik RFID, tak jak masz podobnie szafkę zamykaną. No są różne rozwiązania, tak?
Więc to jest dość proste. I teraz tak, Stasia przełożę do tyłu i jeszcze pokażemy, bo rozmawiamy sobie o miejscach, gdzie można to zamontować.
To jest takie najprostsze.
Teraz słuchajcie, zazbrajamy, czyli wyłączyliśmy zapłon i zaraz, o, widzicie, zaczynam rygać. I to jest informacja o tym, że samochód jest zazbrojony. Dla złodzieja wygląda to jak zwykła dioda od zwykłego alarmu. No i to z reguły tam gdzieś tutaj najlepiej na potrzeby już nie kombinować, ten kabel przeciągnąć, nie ma sensu niczego.
No bo niektórzy tu gdzieś koło licznika sobie wypuszczają, bo to jest bardzo cienki kabel, więc...
Tak, słuchajcie, tam gdzie jest Wam łatwiej. I teraz, jeżeli mamy tu przewód, który jest z kostki masowy, to on jest włącznikiem i między nim a drugim przewodem masowym montujemy włącznik, przekaźnik na zasadzie kliknięcia. I teraz my go musimy tu, wyobraźcie sobie, że jest guzik.
Nie, nie, zapłon.
No, zapłon najpierw. Teraz nie odpalimy, pokaż. Nic się nie dzieje, nie? I teraz nastąpiło kliknięcie, zgasła dioda. O.
Nie dotknąłeś chyba masy za pierwszym razem do końca.
Tak. Więc teraz, z możliwych przycisków, jakie by były, albo zaślepione, które tu macie, zrobić sobie w nich przycisk, albo pod ESP, no ale to wtedy wyłączasz ESP.
Nie wiem, czy na zapłonie wyłączysz ESP.
Nie, nie wyłączysz.
Chyba nie, dopiero jak odpalisz... A nie, nie reaguje.
No. Nie reaguje. Dosłownie tak naprawdę wszędzie, bo to tylko jedno kliknięcie go włącza, wyłącza, więc albo montujecie sobie na gdzieś kablownię, wiadomo, że no nie awaryjne, no bo no chociaż na upartego. Kolejne rzeczy, w których montujemy, to od strony kierowcy bardzo przydatne są tutaj w dywaniku na zasadzie kliknięcia. Gdzieś sobie go montujemy, tak żebyśmy tylko my wiedzieli, więc wsiadamy do samochodu, robimy klik pod miękkim materiałem, pod dywanikiem, przy dywaniku.
Pod miękkim materiałem.
Więc teraz ilość miejsc, w których możemy go zamontować, jest nieograniczona. Możemy go nawet, możemy podręcznym gdzieś, jakby kreatywność wasza spowoduje to, że osoba, która w panice będzie tutaj poruszać się w samochodzie, no po prostu zrezygnuje. No.
Można skorzystać na przykład z tego, żeby jest włącznik biegu wstecznego do światła i tam skorzystać z tego, że wrzuca się wstecznie, tylko na wstecznym odpali wrzuconym.
Tak, to również też tak można. Więc kombinacji jest setki miejsc, tysiące. Można gdzieś nawet do lampki tutaj. Jakby to nie jest problem. I wyobraźcie sobie minę, że te osoby jak wsiadają, to zawsze najpierw gdzieś tu szukają, próbują coś kliknąć, ale zobaczcie, ile będzie kombinacji, jeżeli coś takiego zamontujemy, żeby temu człowiekowi utrudnić życie. I tak jak mówiliśmy, masa i tutaj już kończymy z tą masą i przykręcaniem, natomiast pamiętajcie jedną rzecz, że niezależnie od tego, w jakim aucie to robicie, to każde auto musi mieć ubezpieczenie i taki szybki update, że na tym ubezpieczeniu wy możecie zarobić. Na przykład ubezpieczając auto poprzez MUBI, czyli wchodzicie na przeglądarkę, której link macie w opisie, wprowadzacie dane wasze i waszego pojazdu, wylicza wam się ubezpieczenie od najtańszego do najdroższego i teraz jeżeli zakupicie z podanego linku w opisie, to 100 zł w ciągu paru tygodni wraca wam na konto nawet na dwa auta, plus macie program polecający, że jeżeli kupicie, dostajecie specjalny link, który podajecie znajomym dalej. Jeżeli oni z niego zakupią, to na wasze konto zbiera się nawet do 2000 zł. Dobrze, masujmy dalej. Co jest ważne w tym wszystkim, słuchajcie, te 10 sekund, o których mówimy, jeżeli auto wam zgaśnie, to weźmy odpalmy. Guzik, ciach, zgasło. Zgaśnie, jeszcze raz zdążycie szybko odpalić. Tego nie zrobicie na urządzeniu, które mielibyście indywidualnie, samego tego klikacza.
To idzie samemu też zrobić, bo ktoś to wynalazł, tak? Natomiast taki podstawowy klikacz czy przekaźnik po prostu, który przytrzyma, no niestety nie zadziała.
Więc tutaj nie cebuliłbym, no słuchajcie, to jest 40, teraz 50 zł, my to kupowaliśmy za 46, dlatego powiedziałem na początku 60 zł, już zaokrąglam, za urządzenie gotowe, które to robi i mamy gotową metodykę, więc generalnie, cóż, 20, 30, 40, no dobra, do godziny, no bo jeszcze tutaj tego nie trzeba było chyba wykręcać, nie?
Nie wiem, to Błażejowi zostawiliśmy. Powiedzieliśmy, że mu szybciej uwolnimy stanowisko, jak pomoże rozkręcić.
A, no właśnie.
Więc się bardzo szybko zabrał.
No dobrze. Tych wszystkich elementów aż tylu nie trzeba było rozbierać, więc na tym to polega, że właśnie kończymy odcinek tutorialowy, żebyście zobaczyli, że to nie było trudne, czyli tak naprawdę rozcięcie, odcinek o rozcięciu jednego kabelka, ale też zachęcający do tego, żeby zabezpieczać swoje samochody, więc zaraz przejdźmy do podsumowania i porozmawiajmy o tym, czy warto, czy nie warto. A tobie jak się podoba, to wiesz co, zostaw, nie? Dobrze, słuchajcie, co myślicie? Warto czy nie warto poświęcić 40 minut, żeby zamontować takie urządzenie u Was w samochodzie? No ja myślę, że warto. Ja myślę, że nie ma sensu kombinować czymś tańszym. Owszem, możecie mi powiedzieć, że są firmy, które to zakładają. No i pewnie jak chcecie, żeby autoalarmy i odcięcia, no to okej. Natomiast ja nie byłem nigdy fanem montowania dodatkowego autoalarmu. Bardzo przepraszam, bo to jakby dla mnie nie miało sensu. Dla mnie to miało większy sens niż montowanie autoalarmu, który potem no niestety z biegiem lat może się po prostu zepsuć. W najprostszej formie, w najprostszym przypadku może się po prostu zepsuć. To urządzenie oczywiście też się może zepsuć. Nie chcę tutaj mi się rozbierać go, ale sądzę, że tu jest płytka i nic więcej. Ewentualnie jakiś tam przekaźniczek na niej i to wszystko, ale coś, co ma sens. Czyli tak zwany kill switch, ale z głową. Bo bez głowy no warto wiedzieć, żeby nie było takiej sytuacji, jak ostatnio spotkała pewną panią, tą co właśnie widzieliście na filmie przejeździe kolejowym. Ona, nie mówię, że tam był kill switch, tylko chodzi o to, że zobaczcie, że może ci auto zgasnąć na środku torów. To już jest w ogóle jakaś abstrakcja, więc no cóż, chcecie więcej takich tutoriali, ja jeszcze parę pomysłów mam na jakieś inne, żeby Wam pokazywać, że jest to proste, jest to trochę rozbierania i składania, no ale tak to właśnie wygląda. Dobrze, dziękuję, subskrybujcie, żeby być na bieżąco, no i tyle. Do zobaczenia w następnym odcinku, trzymajcie się, cześć!